Uwaga. Akcja. Ale latarka przestaje mi świecić. Są kiciusie. Próbujemy z kocią ciocią. Chodź, Rudasku. Chodź, ślicznoto. Dobra, nie gadamy. Tylko ja się muszę teraz mega skoncentrować. Kocia ciocia stoi tutaj <laughs> ze szmatą, która kiedyś była moją pościelą. Dobra, zobaczymy, czy kotki wyjdą. Ręce mam już tak zgrabiałe, że masakra. Idą, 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 idą. Idą kiciusie. Ale ja w każdej chwili mogę rzucić telefon. Widać kiciusie. Idzie jedna. Ta bardziej płochliwa kiciusia. Wiesz co, trzymaj telefon. Chciałam powiedzieć twoje imię. Ech. Dobra, chodź się odsuniemy, bo one się boją. Czekaj, czekaj, ja tam też na
Włącz się lampkę.
Chodźcie, nie bójcie. Chodźcie. Chodź. Ale ręce zgrabiałe. Kurde, żeby się udało. Chodźcie. Udało lepszynka. Ja tą szmatę sobie wytrę. Ja się schowam tu za śmietnikiem. Wiesz? Ale czy widać? Może wszystko już mam brudne.
Są.
Musimy się uspokoić. Idą.
Tylko nie wiem, czy nie zgasić lampkę. Odszedł Rudy.
Ale mi serce łomocze. Całe ręce mam zamarznięte.
Wybiera. Wybiera jedzenie przez ten. Rudy odszedł.
Musimy się Iwona całkiem chyba. Okej, musimy się odsunąć.
Czy będzie lepiej, czy nie?
Nie wiem. Tak nigdy nie robiłam.
Zamkniesz klatkę.
Dobra, będę musiała jakoś ciągnąć tak. Musimy się całkiem odsunąć, wiesz, jak najdalej, żeby one weszły. Zamontuj sznurek chyba nawet. One dopiero tak naprawdę przychodziły, jak ja całkiem odchodziłam. Teraz idzie Rudy. Kurde, nie mam rękawiczek. A siedziały biedaki tam schowane. Wszystkie i tam zaśmieci.
Lepiej zgasić lampkę.
Są dwa.
Już mi palce od nóg zmarły. Też masz cię. A co one mają powiedzieć? Są tam.
Odeszły.
To są cwaniaki. Ona nie przejdzie tam, bo tam są drzwiczki. Musiałaby iść z tej strony.
Co zrobić?
Ta mała klatka trochę.
Kurwa, ona się tak naje, co zrobić?
Mi się wydaje, że to kotka jest.
Wiem, co zrobić.
No ale co? Nic. Może pójdzie do niego.
Tylko myślałam, żeby zastawić chwilę. A może wyjdę i ona odejdzie, czy nie?
Jak przepłoszymy, to może nie przyjść. Czekaj, patrz, już by były ładnie. Dwa. Gdyby ona nie była taka cwana.
Poczekaj, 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 poczekaj.
Albo na koło tej klatki, a na nią klatkę łapkę postawić. Hmm? Jego byśmy już miały. A na nią klatkę łapkę.
No to weź, poczekaj, ona idzie. Kurwa,
Tak dwa naraz to ciężko będzie. A czekaj, on przeszedł tędy. Nawet ja bym była za opcją, że złapać ją, to jego potem się łatwiej złapie, bo ona jest bardziej płochliwa. Dziaduwa jedna, no. Poszła z drugiej strony. Takie cwaniary najgorzej potem mają. Bo wyciągały łapką.
Mhm.
Jakby była dłuższa klatka, w tej Krzyśka klatce już by były złapane.
Uciekł też.
To i tak, że one wyszły. Czekaj, ona tam idzie, widzisz? Stamtąd. Patrz, obiegła w koło. Idzie tam. Ty się nie patrz, tylko wchodź i jedz.
Może ja przykryję tą klatkę trochę.
Czekaj, może wejdą. Co robimy, jak ona wejdzie? To łapiemy.
Mhm.
Czy czekamy, aż dwa wejdą? Ręce mam zamarznięte. Ale w rękawiczkach się nie da. Dziady małe. No, masz ją.
Bez sensu.
Co za cwaniara.
To trzeba by, wiesz, co z drugiej strony.
Trzymaj. Może ja przyniosę klatkę łapkę. To może albo ty przynieś klatkę łapkę. Może któreś się złapie do klatki łapki, wiesz. Przełożymy to na tej małej tacce. No chodź tutaj, chodź. Chodź, mała cwaniaro. Będziesz się nazywała cwaniara, tak? No chodź. Chodź, chodź. Chodź. No chodźcie, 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 chodźcie. No niestety Kiciusia z drugiej strony taka cwana, że podbiera jedzenie z drugiej strony klatki. Zamiast wejść do klatki, to sobie wybiera jedzonko łapką z drugiej strony. No, na pewno koteczka. Bo koteczki są takie cwaniary, tak? Chodź tutaj. Mi latarka słabo świeci. No, Rudy wchodzi. Rudy wchodzi, już można by go było mieć. Ale co, ta biedna zostanie sama.
Ała, mi palce odmarzają od nóg. Jego by mogłybyśmy już mieć. Wiesz co? Na nią postawimy klatkę, łapkę. Co?
Nie mogła tego
No mogłam.
No wiem, no ja to znaczy.
Tak? Ale kurde się bałam, że... Czekaj, damy, może ona wyjdzie.
Co myślisz, że we dwoje nie wejdą do klatki łapki?
Jak jest dwoje, to by to było... Może zrobimy tak, że damy to mniejsze, żeby ona nie mogła wyciągać łapą. Albo to do klatki. O.
Podpatrzyłam trochę.
Dobra. Tylko, że jak złapiemy tego, to to drugie już może zwiać i się bać, wiesz?
Mhm.
Się zrobi rumor. Może nie podejść w ogóle. Czekaj. Czekaj. Nie wiem, gdzie tą klatkę, kurde. A mam ręczniki. Siedzi tam. O, jakie mało. Czekaj, jest tylko. A to są cwane koty. Tu są cwane koty. Gdzie ona jest? Jest ona. O, Jezus. Jak mówisz? Tylko żeby klatka się zamknęła. Już tak było, że...
No, wiesz, one widzą, że to są pułapki. Dobra, to że nie są takie głodne. Ja bym to wzięła. Mi się wydaje, że musimy się całkiem odsunąć. No już zamarznięte palce. Nie, bo klatka się w dół nie? A to żeby takie nie spadło. To musi być... Nie. To jest rękawy od bluzy. Idę, idzie biała. Napięcie rośnie. Zastanawia się osiołkowi w sianie, w żłobie daną. Patrzy na ciebie. Idź się schowaj, bo uciekła. Wiesz co, idź może do samochodu. I najwyżej, a gdzie jest ta pościel do przykrycia? Aha, tu. Idź może do samochodu, bo jak może będzie mniej osób, to może wiesz. Ja się też odsunę, wiesz. Zobaczymy, może wyjdzie ona do klatki łapki. Ja idę, udam, że idę. I tak to się łapie koty właśnie.
Jest zimno jak diabli, a mi gorąco. Ale księżyc świeci i gwiazdy. Ajajaj. Ręce zimno. Trzeba się bezszelestnie zachowywać, a śnieg skrzypi. Ale żonę w ogóle siedzi biało-czarne. Rudy się schował. Kici, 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 kici. Kicie, chodźcie. Chodź tu, malutka, chodź. Rudy. Kici, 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 kici. Chodź, malutka, chodź. Dobra, ja stanę za śmietnikiem też. Poczekamy chwilę. Ale mi się wydaje, że musiały dostać może wieczorem jakieś ziemniaki czy coś. Dlatego nie są takie głodne. Myślę, że wiesz co, tak o będzie dobrze. O, tak o. Już są duże. To są też cwane. Ale zimno w nogi. Już mam palce odmrożone. Niektórzy zostawiają klatki, łapki i idą. Ale to kot się wtedy rzuca w klatce. Może się poranić. Może rzucę tam trochę za siatkę jedzenia. To może przyjdą.
Co?
Bliżej tej siatki, tego wyjścia.
Jedzenie rzucić. Tak.
Bliżej tego, no nie wiem.
Ale klatki. W sumie klatkę, łapkę to można by dać. Tutaj masz. One się już pochylają. Mi się wydaje, że nie są takie głodne. Robimy coś złapane, mogą delikatnie. Ale to by było szkoda, że zostanie same. Ale są razem, to są... No, mają jedzenie się. Wiesz co? Nakryjmy najwyżej.
Hmm?
Ja tam przymknę. Nakryjmy. Oddalmy się może tam w stronę ulicy. Może do klatki łapki któraś wejdzie. Ja bym mówiła, wiesz?